Mam nadzieję, że tylko wszystko dobrze liczę, no ale zazwyczaj zamawiają po jednej, bo jak to pani, która zamówiła trzy, ale jak zamawiają po jednej, no to wiem, że mała jest za siedemnaście, a duża jest za dwadzieścia jeden.
Co tu tak dzwoni?
Nie wiem, co zrobić z tą złotówką, <laughs> więc muszę zapytać. Taki wychodzi mi rachunek, to już jestem taka, dzięki, proszę bardzo.
Jezu, spam. Cały czas mi ten spam dzwoni. Nie wiem, co jest z tym spam.
Chcecie od razu zrobić test?
Dobra, idę spać.
Zakładam, że wzbudzi zainteresowanie to, że ja tutaj jestem i się zrobi duża kolejka, to wtedy się pewnie zestresuję. Będziecie pierwszą osobą na tym filmie.
Dwie godziny później.
Tą zmianę kończę o piętnastej, więc mam nadzieję, że do tej godziny się to nie stanie.
Hmm.
Dobre.
Która godzina?
Dobre. Najlepsze jaką piłyście? Tak. No to super. Możemy zdjęcie? Oczywiście, dawajcie.
Dziesiąta już?
Bo nie chciałabym tutaj też robić zamieszania dziewczynom, które przyjdą na zmianę od piętnastej.
No dobra, no to trzeba wstawać.
Fajny to był dzień, fajnie spróbować czegoś takiego. Przyjemna praca, no ale dlatego, że nie doświadczyłam takiej dużej kolejki i wszyscy moi klienci byli bardzo mili, a wiem, że ludzie potrafią być różni, więc pewnie w innych sytuacjach bywa gorzej.
Nie wiem, co założyć, żeby mi było wygodnie. Ehm.
A ja dzisiaj miałam całkiem przyjemny dzień.
O kurde.
Jest już, moi kochani, godzina piętnasta osiemnaście, na spokojnie się zebrałam.
Hmm.
Jeszcze na koniec zrobiłam sobie sama dla siebie bubble tea. Cieszę się, że miałam dzisiaj tak przyjemnych klientów.
Mm, dobra. Kurde, wszystkie ciuchy mi się rozpadły.
No i to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie koniecznie do Crazy Bubble, kupujcie bubble tea, przysyłam buziaczki, piszcie w komentarzach, gdzie jeszcze mogę pracować i do zobaczenia.
Mm, dobra, to ubieram to. A to muszę pakować do tego. Idę na dół.
Ciuchy zasługuje na najlepsze.
Dobra. E, kurde.
No-Spa Max. Dla bezpieczeństwa stosuj do opakowania.
Dobra, idę.
Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mm, tu se położę. E. Dobra. Ręcznik. Tutaj.
Jesteśmy zgubieni. Otwieraj! Otwieraj! Otwieraj!
E, dobra. Mm, trzeba umyć się ciało.
Czyli jedna rzecz musi iść do matki. A to, co wam chciałam pokazać, to mój laptop, którego kupiłam sobie już wiele lat temu i on przestał działać po prostu.
Tutaj olejek. I szampon do włosów.
I mam nadzieję, że ktoś przyzna mi kupi laptopa.
Właśnie nie kupuj laptopa w iSpocie.
Czemu nie?
Dlaczego? Za milion dolarów kupić laptopa?
Wezmę fakturę.
Dobra, teraz spakujemy włoski.
Do zobaczenia w galerii. Moi drodzy, jesteśmy w Galerii Północnej.
Dobra.
Jest tutaj mnóstwo sklepów, które akurat pasują do naszych kategorii. Fun fact, około pięć lat temu w tej galerii taki sam odcinek nagrywał Stewart.
Tylko muszę to wrzucić e,
W ogóle zacznijmy sobie od najtańszych, a skończymy na tych najdroższych.
do tego.
Także oglądajcie film do końca, by zobaczyć, ile pieniędzy wydam, a tymczasem ruszymy chyba do drogeryjnego.
E, I teraz, e, Boże.
Idziemy śledzić jakąś panią, bo dopiero co weszła.
Teraz trzeba, e, zrobię sobie skincare, takie małe skincare, bo no.
Lakier. A nie, to jest topka. Dobra, idziemy dalej, bo może pani jeszcze coś No to
Dobra. Najpierw nałożę taki żel, co daje y, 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 Jezu, taką bazę pod maseczkę.
Dwa musy. Przynajmniej mamy lakier
Dobra. I teraz wybieram sobie tą maseczkę. Dobra. Idę sobie coś pooglądać w tym czasie.
Ciekawe, czy jak jest taki
I czekamy.
Mega długo wszystko wybieram. Ale musimy też wymienić musy, bo
dwadzieścia minut później.
to są nasze zakupy.
Dobra, yy, Boże, teraz idziemy zdjąć maskę.
Pierwszy wydatek dnia dzisiejszego.
Dobra. Teraz tutaj muszę rozsmarować kremem.
Musy owocowe, ale mamy też jedną taką rzecz, czyli jest to
O. Popsikać takim specjalnym do twarzy.
Następnym sklepem, do którego się
Teraz umyję zęby.
wybrałam Sinsay, bo wydaje mi się, że tam jakieś turbo drogie rzeczy nie są. I tutaj już po prostu zapytamy się w kasie pani, co ostatnio.
E, czemu? O, dobra, włączyła się. I teraz myjemy.
Dokładnie to, co pani przede mną. Bo widziałam, że to były takie beżowe spodenki i jakaś chyba taka biała koszula. Tak. Wie pani? Super. Takie same jak były, albo obojętnie. Mogą być M.
Myjemy, myjemy.
Kasowała, była taka biała koszula i spodenki, więc w sumie cały secik sto dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Z kartą będzie.
Dobra, już umyłam.
Do środka. Zakupy z Sinsayów zrobione i
Więc teraz trzeba zrobić śniadanie.
Teraz z Kamilem pójdziemy albo do Dealza, albo do Empiku. Ja się staram układać sklepy tak, wiesz, coraz wyżej ceną.
Aha, to to Deals jest wyżej niż, yy, niż Sinsay?
Tak, i to jest dopiero początek. Tak mi się wydaje, no. Chociaż chciałam też po prostu troszkę stać.
Dobra, zrobię sobie kanapkę z marchewką.
Rzeczy. Idziemy się zapytać? Dzień dobry. Cześć, możemy cię zaczepić na sekundkę? Bo chcemy kupić dokładnie to samo, co ty kupujesz, więc jakbyś mogła nam tylko pokazać, co masz. Dwa takie kwiatki, a z którego działu je wzięłaś? I jeszcze coś takiego masz.
Ej, dobra. Ym. No i zrobię chyba takie bułeczki dla dzieci.
I te kwiatki gdzieś jeszcze muszą być. A co to jest w ogóle?
Ale z czym te bułeczki im zrobić? Z serem? Dobra, zrobię im z serem.
Na coś się przyda. Piteleja. Taki o.
O, dobra.
Ciekawe, czy nam wyrośnie na ogródku.
A chcesz sobie wsadzić?
No, tylko muszę zobaczyć, jak się o nie dba.
Y, dobra.
Wydaje mi się, że natura zrobi to za ciebie. Już te kwiatki są skazane na śmierć.
Przestań mi tak mówić. Liczyłam na jakieś słodyczki.
Ja też.
Ale...
A to jest jedyna rzecz? Czy szukamy jeszcze kolejnej osoby?
No nie, no musimy kupić to, co osoba przed nami, osoba, która była przed nami, miała tylko. Niestety.
Mm.
No to chyba to pojemy.
Niestety.
Dobra.
No, takie same
Dobra, jest przypieczona już. Teraz druga. Hop.
Czy nie?
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dobra. Kurde, talerzy żadnych nie mam, to muszę szybko umyć.
Pamiętajcie, że musimy tutaj Wypuścił rano z balkonu, więc może tutaj też się coś znaleźć dla Maćka.
E.
To już jest ten moment, gdzie zaczynam się. To może pani, co pani sprzedała ostatnio?
Dobra.
Puzzle? A pamięta pani, które? Tak. O, super, idealnie.
O Jezus.
trzy D puzzle, dziękujemy bardzo.
Dobra, to wsadzę po prostu do zmywarki.
To musimy do niego zadzwonić, bo pani generalnie
A tam jeden talerz był czysty. O dobra, to ten.
puzzle trzy D.
Niech tam się robią. O dobra.
Cześć Macieju.
Zrobię im na jeden talerz, bo co? Albo nie, tu mam jeszcze takie coś, no to...
E, które sprzedała, ale wiemy z jakiego rodzaju. E, więc stwierdziłam, że będzie to prezent dla ciebie i możesz sobie wybrać, które chcesz. No właśnie już chcę ci pokazać, tylko czekaj, muszę odwrócić. Nie. Są to takie trzy D puzzle. Bo, bo są samochody. Coś takie niebieskie.
Dobra.
Takie, takie czerwone.
A no, dobra.
Które chcesz?
Teraz muszę na ka- no Boże, na herbatę dać. Dobra.
No ja nie wiem, to jest jakiś Ferrari, tu jest chłopak.
Dobra, dla mnie jest też herbatka. Tutaj też. Kurde, tutaj też jest herbatka.
Co? Dobra, to biorę ci niebieski.
Że ja się znam.
Dzięki ci, pa! sto trzydzieści złotych, więc nie tak źle.
No.
To będzie sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, idę dzieci budzić.
O, dziękuję bardzo. Chcę zapytać, czy miała już pani dzisiaj jakiś klient?
Dobra.
A pamięta może pani, co ostatnio sprzedała? Niestety nie pamiętam, bo to Lenka sprzedawała. A, o, dobra, to super, pani da nam znać.
Kuba, wstawaj. Mm. Mm. Co ty taki dzisiaj nie w humorze? Nie wyspałem się. Ale trzeba wstawać, no.
I co było kupione?
Mm.
Trociny. Ale to w sumie idealnie pod chomiczka. Mamy już klatkę, mamy trociny. O, dobra, idealnie. Idealnie.
To może być dobre pod te roślinki.
Linka.
Dobra.
Wydaje mi się, że w ogóle
To tu zostań, ja zaraz po ciebie przyjdę.
Kloc trocin. O, ale tanie. dwadzieścia siedem złotych tylko. Nie wiem jeszcze, jaki jest plan na nie, ale coś wygospodarujemy.
Maja, wstawaj. Mm. No wstawaj, wstawaj. Nie chcę. A ty w ogóle dbasz o, o tego chomika?
Uwaga, jest tutaj iSpot.
No.
Zobaczymy, co nam się tam wydropi. Nie wiem, czemu nie
Chodź, weźmiemy go na dół. Mhm. I tu go potrzymaj, bo on mi zaraz ucieknie z rąk.
Na przykład w iSpocie.
Muszę się jeszcze ubrać. Dobra, ubiorę się w to.
Expert czy na MediaMarkt.
Chomiś, chodź tutaj.
A teraz nie wiem. Zobacz, jak mi serce bije.
To mocno, nie? No. Wybraliśmy sklep generalnie dokładnie biżuterii.
Jeszcze muszę ją zabrać, Lilę.
Musimy to przeżyć. Najbardziej się boję tego, jak pani mi walnie na przykład dwieście tak pięć tysięcy. I ja wtedy taka nic nie zrobię.
Dobra.
Próbuję odłożyć sobie to w czasie.
Dobrze, chodźcie.
Tylko muszę zrobić paznokcie i wtedy będzie ładnie. No to poproszę.
A jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę i subika też. I oczywiście part dwa będzie, ale jutro. A nie wiem, czy w ogóle jutro, czy będzie mi się chciało. A i nie wiem co i co ja gadam już. Dobra, pa pa!